Tak jak widzicie, moi kochani, mam wzięty zestaw optyka, CVS i cichy układ. Ktoś się zapyta, dlaczego ty masz taki zestaw na AMX-ie CDC, skoro jest to czołg średni? Bo ten zestaw sprawdza się dużo lepiej na mapach z krzaczkami niż ten. Jednak tutaj ciężko będzie mi zagrać zielone. Często jest tak, że drużynki nie jadą w ogóle po tym północnym kapie od tego północnego kapa gdzieś tutaj grać w Abelini, więc ja sobie wezmę HP. Mamy 0,29 celności z takim zestawem, mało tego z drugim mamy dokładnie tyle samo. A więc tutaj podbijamy sobie przeżywalność, żebyśmy mieli troszkę więcej, żebyśmy mogli przyjąć może jakąś tam jedną, drugą pestkę. Czy ta maszyna jest genialna w dzisiejszych czasach? Oczywiście jest to pytanie retoryczne, nie musicie odpowiadać na nie sami sobie, bez przesady. Umówmy się, AMX CDC wymaga usprawnień. Ja mam w tym momencie do was właśnie takie pytanko, jak byście usprawili tę maszynkę? I co byście mu poprawili? Jak byście podnieśli mu statystyki? Czy według was być może ten czołg jest jak najbardziej ok i da się nim grać na randomie? No <laughs> dla mnie to jest granie za karę. Ja często na Twitchu jak sobie gram i robimy na przykład jakiś tank request, to mam takiego jednego widza, pozdrawiamy serdecznie pana Egzeka, który za każdym razem jak widzi, że jest tank request, to funduje godzinkę, dwie albo więcej za AMX-em CDC. No bo jest śmiesznie, jak się człowiek męczy na randomach, ale miałem raz jedną tak fajną sesję tym czołgiem, właśnie z drugim zestawem. Troszkę szokujące, bo zauważyłem, że mało dostaję bonusów do grania AMX-em CDC z wentylacji, ze stabilizacji, a dużo więcej tych bonusów dostaję, gdy gram właśnie z cichym układem i optyką. Dlaczego? Mapy z krzaczkami, łatwiejsze spotowanie, łatwiej jest przełamać kamuflaż przeciwnika, dodatkowo mi się kamuflaż zwiększa za pomocą cichego układu, no a CVS i optyka pomagają właśnie w tym łapaniu sobie tych czołgów, które na przykład super kamuflażu nie posiadają. Dlatego uważam, że ten zestaw jest genialny. Mam nadzieję, że rzuci następną dobrą mapkę, żebyście mogli to zobaczyć. Jednak zestaw modułów to nie wszystko. Ten czołg ma dużą platformę, jest papierowy, ale wróćmy troszkę do takiego momentu, kiedy ten czołg w ogóle wyszedł do gry. Z tego co pamiętam, nie było wtedy czołgów lekkich. Więc jak nie było czołgu, jakby co, to ja bitewkę gram na żywo, <laughs> więc tutaj muszę się skupić i gadać też o tym, co chcę przekazać. Myśleć o tym, co chcę przekazać i gadać jednocześnie, więc musicie mi wybaczyć, jeżeli będę popełniał jakieś błędy. Jednak ta maszynka, moi drodzy, została Sprowadzona, gdy jeszcze nie było czołgów lekkich. Czyli nie ma czołgów lekkich i AMX CDC był fajnym takim odpowiednikiem do podjechania, do podspotowania, do zrobienia, wiecie, jakiegoś właśnie spota, podświetlenia kogoś i tak dalej, i tak dalej. Szybko się przemieszczał. Dobra platforma pozwalająca wam na rotację. Alfa wtedy była ok.
User joined your channel.
Więc tutaj pod tym względem AMX CDC naprawdę, naprawdę radził sobie nieźle. No ale też umówmy się, nie było XM-ów, nie było tych wszystkich czołgów, które sieją terror. No łatwiej było po prostu grać takim papierem wielkim. Nie było CVS-ów i tym podobnych, bla, bla, bla. Sami wiecie, jak się meta zmieniła na przestrzeni tych 10 już powiedzmy lat. No jest to moim zdaniem zupełnie inna gra niż ta, w którą graliśmy w tamtym okresie. Więc co można byłoby zmienić w AMX-ie CDC? Czy dalibyśmy mu pancerz? Nie wydaje mi się, że ten czołg i tak, i tak powinien bazować na jakimkolwiek pancerzu. Dodawanie pancerza jest bez sensu. To trochę tak, jakbyśmy powiedzieli, że zbufujmy Leoparda 1 do takiego poziomu, żeby ten czołg nagle zaczął dingać wszystkie pestki. No, mija się to z celem, prawda? Ale jest jeden fajny pomysł, jaki mam na to, jak zbufować AMX-a. Ja bym mu dał alfę. Bo umówmy się, 240, ogólnie te medy ósmego poziomu mają totalnie przekichane, jeżeli chodzi o uszkodzenie na strzał. Ja personalnie tego za bardzo nie rozumiem i zastanawiam się, kiedy Wargaming pójdzie po rozum do głowy i w końcu zrobią coś dobrego. Ale fajny traczek, super, to będziemy go dusić chyba, co? Chciałem go wjechać i staranować, ale nie dałem rady, bo uciekł mi stamtąd. Ja chyba mogę po niego się wychylić, nie? Co o tym ma apeczki, nie potrzebujemy APCR-ów na tego zioma. Wjechał w drzewko i bardzo zwolnił, nie wiem czy widzieliście, i przez to może zginąć. Ja lubię działo AMX CDC. Serio mówię, nie narzekam już na działko. Kiedyś narzekałem, no bo wiadomo, nie było tych różowych modułów i tak dalej, no to się aż tak przyjemnie tym nie grało. Ale teraz uważam, że AMX CDC na spokojnie z tą załogą nową jest w stanie sobie dobrze strzelać. No wiadomo, że to nie jest czołg, którym jedziesz i dajesz każdego snapa. Jednak działo funkcjonuje nieźle. Pytanie brzmi, co wtedy? Uszkodzenie na strzał. I teraz pytanie do ekspertów ponowne. Ile byście w takim AMX-ie CDC zbufowali tej alfy? Po ile ten czołg musiałby strzelać, żeby to miało sens ręce i nogi? Czy dalibyśmy mu, oczywiście ze zmienionym przeładowaniem, tak? No bo umówmy się, jakbyśmy mu dali 360 na przykład na strzał, to mogłoby być troszkę za dużo, ale takie 320, 280 moim zdaniem minimum, byłoby idealnym miejscem na to, żeby ten czołg wśród określonej grupy graczy mógł się w końcu odnaleźć. O, To już jest chyba koniec bitwy, a szkoda. Do RHM-a nie dojedziemy, więc solidne 2000 uszkodzeń w pierwszej rundzie zrobione. Ale alfa moim zdaniem jest w stanie uratować w jakiś sposób tę maszynę. Bo powiem wam tak, jeżeli ja miałbym grać AMX-em CDC ze zwiększonymi obrażeniami, to nawet chętnie bym to zrobił, bo ten czołg jest szybki, ma fajną penę, ma fajne APCR-ki z fajną prędkością lotu pocisku, więc nic tylko grać i się cieszyć. Są fani przecież takich czołgów, które nie są opancerzone, ale są mobilne i mają dobre działo. I tego właśnie ja personalnie wymagałbym od AMX-a CDC. Jeżeli macie inne zdanie, napiszcie w komentarzu, proszę. Ja chętnie się dowiem, jak wy byście mogli przemielić ten temat i co wy byście mu zmienili. Druga giereczka, jedziemy. To czasami trzeba mieć szczęście, <laughs> żeby zrobić dobry test. Słuchajcie, to jest naprawdę druga gra. Ja was nie kantuję. To nie tak, że ja siedzę po streamie 10-godzinnym, 11-godzinnym i później czatuję na jedną mapę kolejne 10 godzin, bo musiałbym po prostu nie spać, jest to nierealne. No więc w tym momencie akurat rzuciło nam procho. Perfekt, idealna sytuacja. Możemy sobie wziąć ten zestaw, o którym wam mówiłem. I wydaje mi się, że z tym zestawem na 80% map możecie spróbować grać. Wiem, że to jest dziwne. Wiem, że być może kieruję ten odcinek do dwóch albo trzech osób, które jeszcze w dzisiejszych czasach grają AMX-em CDC. I wiem, że ten odcinek może zrobić, nie wiem, 1000 wyświetleń, bo nikogo nie obchodzi AMX CDC, ale chciałbym was uświadomić, jak mocny jest ten zestaw, czyli optyka, cichy układ i CVS i Command Vision System, czyli system obserwacji dowódcy na niektórych maszynach. Jest absurdalnie mocny i absurdalnie fajny. Jedynym minusem jest to, że rzuciło mi dwa LCVeny, czyli jednego w moim teamku, drugiego w enemy teamku, więc... Aha. Halo, drzewko? Dziękuję. Więc może być tutaj spory problem z tym, żeby zrobić cokolwiek pod spota taką wielką krową, bo nie wiem, czy LCVen tego akurat nie chciał kontrować, a ja nie mam zamiaru sprawdzać, czy LCVen stoi i gra już na blisko, a gra na blisko, bo dostałem spota, więc mogę tutaj tracić bez sensu HP. A to będzie mnie bolało i każde HP w takiej grze, którą widzicie tutaj, czyli gdy chcemy zagrać pod spota, będzie na miarę albo też na wagę złota. To może być długa gra, która będzie zależeć głównie od lightów. Powiem tak, nie chcę tutaj dla ziomeczka źle życzyć, nie? Ale gdyby Michut i ten ziomeczek z drugiego teamu się wywalili, to miałbym idealną okazję do tego, żebyście mogli poobserwować, jak takim AMX-em CDC można fajnie zagrać Prochorówkę. Raz chyba, wrzuciłem raz na jeden odcinek chyba taką giereczkę.
Ale nie pamiętam, kiedy to już było. Właśnie rzuciło mi procho. Co do samego działa, nie czuję, wiecie, ja lubię stabilizację, ja lubię wentylację i tak dalej, i tak dalej, ale nie czuję problemów z tym, że to działko jest rozwalone. Oczywiście jak ruszam kadłubem, jak ruszam wieżą, no to ten celownik się rozjeżdża, ale gdy jesteś już wycelowany na maksa, o Jezus Maria, jest Alciven. Trzeba mu dać miodu. Ono tutaj, jedna pesteczka, obym tylko za to nie spadł. Ja za wszelką cenę chcę wynieść tego Alcivena, super. I to się właśnie udało. Słuchajcie, ryzykujemy czy nie? No jest ryzyko, jest zabawa czy nie? Trudno. Jak zginę, to zginę. No, zrobię wszystko, żeby wam to pokazać po prostu w tej rundzie. Opa. Już widzimy osamotnionego Renegade'a. I w ten sposób, nie dość, że możemy sami sobie spotować i robić damage, to też możemy być użyteczni dla naszej drużynki. A nasza drużynka powinna korzystać z dobrodziejstw, jakie jej teraz tutaj dajemy, czyli spotowanko takiego Renegade'a, który sobie teraz jeszcze siedzi na traku, no biedak, nie wie co zrobić, a zobaczcie na jakim maksymalnym zasięgu widzenia żeśmy go złapali. Wiem, że to jest czołg ciężki na max range'u, ale wciąż dobre podświetlenie. Tylko wiecie, no wiadomo, że musicie mieć jeszcze sensownych snajperów, nie? Bo jak większość waszego teamku nagle nie będzie trafiać ani jednej pestki, no to i tak, i tak będzie słabo. Okej, podjadę sobie górą i gdzieś tam, żeby jeszcze złapać tego Renegade'a na spocie. Dwururka nie była moja, mogła dostać spota od Elcivena albo od kogokolwiek innego. Renegade jest mój, no i chłopa tam doszczętnie rozrywa. Elciven chyba, nie wiem czy nie przejeżdżał na spocie, ciężko mi powiedzieć. Okej. On sobie to wszystko będzie spotował, no ale wiecie o co chodzi. Chciałem wam właśnie pokazać, jak będzie wyglądało takie granie tym czołgiem pod spota. No coś tam już widzieliście. Widzieliście, że ten czołg będzie idealnie łapał. Oj, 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 oj. A spota dostałem, okej. To ciekawe. Z mida może, co? Będzie idealnie sobie łapał te cele, podświetlał je dla drużynki, więc nie ma z tym najmniejszego problemu. Zaufajcie mi, testowałem ten zestaw wielokrotnie i uważam, że jest najlepszy z każdą mapą, na każdej mapie, gdzie są tylko krzaczory. Dobra, i teraz możemy sobie kontrolować środek mapy. Ci wszyscy goście stąd powinni być bici bez większego problemu. Opa, idealnie. Cudo. Żeby tylko mi się ten Elciven nie wywalił. Ja już tak sobie pomyślałem, słuchajcie, no mógłbym jechać YOLO i spróbować zabrać mu tego spota, ale kurde, czy aż tak mi zależy na tym? Może on markuje na przykład teraz tego Elcivena, no i <laughs> by mnie jeszcze zwyzywał gdzieś tam po grze. No bez sensu.
Ja i tak, i tak zaprezentowałem wam mniej więcej, jak ten AMX CDC działa z takim zestawikiem. Możecie zaufać, tym bardziej jak jest jeden albo dwa lighty. Działać będzie bardzo dobrze. O, on ma spota. Ja też mam taki problem z tym czołgiem, że czuję, że nie jestem w stanie tym zrobić super gry. Czyli nie mam takiego przeświadczenia, jak na Burasce, że zrobię 4000 damage'a, to to jest zwykła gra na Burasce, nie? Taka o, po prostu gierka. Tutaj jak zrobię 4000, to ja się cieszę jak małe dziecko, które dostało pierwszy raz prezent od świętego Mikołaja. Przysięgam. Dla mnie to jest taki czołg. <laughs> Bardzo hardkorowy, bardzo ciężki do grania właśnie przez duży profil, przez to, że jeździ dużo czołgów lekkich i tak dalej, i tak dalej. Więc alfa. Każdy taki pocisk, który leci w takiego gościa na przykład na IS-3, zwiększona, żeby to nie było 266, tylko żeby to było 300 na przykład 50 teraz na bombie jest, na high rollu jakby dostał, na wysokim losowaniu. Przecież to byłoby mega satysfakcjonujące. I pomimo tego, że ta meta jest bardzo XM-owa, że jest ta meta stworzona z czołgów, które mają wysokie obrażenia na strzał. Czy to medów, czy to TD-ków, czy to HT-ków, to mam wrażenie, że osób, które cieszyłyby się i jarały się grając takim AMX-em CDC, byłoby dużo więcej niż jest teraz. No bo jeżeli Wargaming nic nie robi z takimi oldschoolowymi premkami jak ta, no to to jest zły znak, tak? To jest zły znak dla nas, czyli jest to napędzanie tego pociągu, tego pociągu, nie chcę mówić, że wyłudzania, o nie, Nomad tutaj był, przepraszam, ale 2,5 zrobiłem i 1700 asysty, no nie jest źle, nie spodziewałem się go tutaj. Nie chcę używać słowa wyłudzania, ale nazwijmy to napakowywania właśnie World of Tanks lepszymi czołgami, nie dbając zupełnie o te stare, żebyś ty był zmuszony do grania tymi lepszymi maszynami za cenę pieniądza, to nie jest fajne, bo to jest, że tak powiem, królicza nora, w którą jeżeli wpadniesz, to ciężko z niej wyjść, bo będziesz musiał co jakiś czas ciągle dodawać nowe, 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 nowe karty kredytowe, to może nie, ale środki do tego pakować właśnie w swoje konto World of Tanks, żeby zostać w obiegu. Okej, są czołgi, które są wyjątkami. Jak najbardziej Buraska weszła wiele lat temu, EBR i tak dalej, i tak dalej. No ale gdzieś tam ten pułap się zwiększa. Popatrzcie na różnicę, która była na przestrzeni 2 lat. Była BZ, strasznie się o to zdenerwowaliśmy i słusznie. No i teraz jest XM.
I gdzieś tam ten poziom tych czołgów wydawanych, nie mówię, że wszystkie czołgi są wydawane jako OP maszyny, bo ma Wargaming też potknięcia, obiekt 590 i tak dalej, i tak dalej. Jednak tutaj ten problem pozostaje, bo ta meta idzie ciągle do przodu. I tego się obawiam, że jeżeli będziesz chciał pozostać w jakiejś tam formie kompetytywnej, to może złe słowo, konkurencyjnej. Tego mi brakowało na właśnie randomie, gdzie i tak, i tak poziom tych czołgów się gdzieś zwiększa. Ludzie już odchodzą od grania stokowymi czołgami na ósemkach, jest ich coraz, coraz mniej, a coraz więcej premek. No. Będzie bolało, jeżeli Wargaming się nie weźmie za sensowne poprawy, na przykład AMX CDC i całej masy maszyn, które niestety są już w waszych garażach i zbierają tylko kurz. To co, następna? Wydaje mi się, że nikt tym czołgiem nie gra dlatego, żeby robić świetne wyniki. Dodatkowo rzadko kiedy widuje się tę maszynkę. Tak jak wam mówiłem chwilę temu, zobaczcie na matchmaking na ósmych poziomach. Policzmy premki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Tu i tak, i tak jest nieźle. Tu i tak, i tak jest nieźle. Myślałem, że będzie więcej premek niż ósemek drzewkowych, jeżeli chodzi o enemy. Drużynę przeciwną. Dlaczego? No, <laughs> dlatego, że te ósemki są po prostu w większości dobre. Wiem, że ktoś się może zaśmiać, ale AMX CDA 105 po tym buffie nie jest wcale taki zły, da się tym grać. Tylko znowuż siedzi gdzieś tam w tej klatce zamknięty z tymi wszystkimi tedeczkami, które są po prostu albo lepsze, albo ludzie już się po prostu do nich przyzwyczaili, nie mają zamiaru testować AMX CDA po tych zmianach. Jednak umówmy się, CDC jak stał się memem, tak jest memem i warto byłoby w tym momencie gdzieś tam zapukać do panów z Wargamingu i powiedzieć, zbafujecie w końcu ten czołg tak, jak się powinno go zbafować, czyli żeby był cholera jasna grywalny. Tyle możemy wymagać od swojego dewelopera i tyle powinniśmy wymagać. I wiecie co, ja też często krzyczę. Ja na przykład, nie wiem, czy wiecie, kim jest Kihend, staram się Kihendowi zadawać pytanie, jest to pracownik Wargamingu, akurat on się zajmuje troszkę inną branżą niż, znaczy branżą, gałęzią w firmie niż bufowanie czołgów i rebalans, ale pytam się go dla memów co jakiś czas, co z buffem AMX-a 30B. Czy ktoś słyszał coś o buffie AMX-a 30B, bo miał być kilka lat temu i Wargaming tego buffa nie zrobiło. Jak myślicie, dlaczego? Przerzucili po prostu chamsko czołg do grupy czołgów, które są czołgami kolekcjonerskimi, no i co dalej? Wywalone. Po co bufować coś, czym nikt nie będzie grał, skoro się go tutaj można łatwo pozbyć? To jest smutny zabieg. To jest smutny zabieg, bo Wargaming Nie dba o ludzi, którzy faktycznie są wiernymi fanami danej maszynki. Też wiadomo, że meta będzie wyglądała zawsze tak, że będą te lepsze czołgi i że będą te gorsze czołgi. To jest w 100% zrozumiałe, ale jak coś jest totalnym syfem i totalnym gruzem i wiecie, że tym się po prostu nie da grać, bo odstaje od całej reszty na tak dużo, że gdy wejdziecie tym do randomka, to będziecie cierpieć i płakać, no to chyba to też się mija z celem, nie? Jesteście zmuszeni wręcz do grania innymi maszynami. Nie jestem takim fanem takiego postępowania. Chciałbym, żeby Wargaming zaczął buffować przede wszystkim te maszyny, które sobie nie radzą na randomie. A takich jest strasznie dużo. Sami zresztą wiecie, wymieńcie mi widzowie czołgi w komentarzu, które wymagają buffa. Powiedzmy, że zatrzymajmy się na premkach. Chodzi nam o premki. Szukamy czołgów premium, które wymagają buffa. Jeżeli macie jakieś pomysły, sekcja komentarzy jest wasza. Proszę śmiało. Dodatkowo możecie też powiedzieć mi, w jaki sposób wy byście te czołgi właśnie zbufowali. Co byście im dali? Co byście zwiększyli? Okej, ja tutaj gadu gadu pitu pitu, a ja damage'a w ogóle nie mam. Tylko na tej mapie z tymi uszkodzeniami tak jest ciężko. Minęły 3 minuty. Brum, nie ma teamu. Co dalej? No to chyba nie będzie to idealna <laughs> nagrywka, jak tak patrzę uszkodzeniowo, ale umówmy się, <laughs> czy ktoś z was oczekiwał, że w 3 grach z rzędu zagranych będziemy mieć genialne gry AMX-em CDC? No ja nie bardzo. Ja nie bardzo. Wiedziałem, na co się pisze i wiedziałem, jak to się może skończyć. Chociaż szkoda, bo gdyby się udało coś nieźle zagrać, to ktoś by w komentarzu mógł napisać, że się myliłem, skoro zrobiłem dobry wynik, więc AMX CDC jest dobrym czołgiem, nie potrzeba go buffować, nie? <laughs> Ale tak fajnie nie jest. Czy powinienem zrotować do Squala? Wydaje mi się, że tak. Zostałem tutaj sam, nie wiem czemu. Okej. Podczas ruchu ten strzał snap, czy ten czołg snapów niestety nie strzela. Super, że ten Squall to zagrał. On w ogóle szefowo to zrobił, bo dzięki temu, że on sobie wjechał w tamtą pozycję, to wyczyściliśmy całą kalinię. Ale to jest dziwny czołg. 50 TP często łapie najdziwniejsze pestki świata. Za zero. A ja mam 500 uszkodzeń, widzowie, <laughs> SOS, gra się skończyła. Ale hardcore. Też za dużo się zagadałem i ja czasami mam tak, że jeżeli zacznę o czymś gadać, to robię to na pełnej i nie bardzo też patrzę na to, co się dzieje tutaj w gierce, a szkoda.
Bo to wcale nie musiała być zła runda. Może jeszcze nie będzie, słuchajcie. Jakbym stąd uciekł, uciekłbym do Squala, pomógłbym ziomeczkowi, to może się uda. Dlatego pamiętajcie, napiszcie mi w komentarzu, jak wy byście zbuffowali AMX CDC i możecie wymienić te czołgi, które faktycznie z premek potrzebują buffa na dzisiejsze realia i jak byście je zmienili. Ja też tam czasami mówię Wargamingowi, na przykład, wiecie, jak są dropy na Twitchu? O, tutaj jedzie. Wiecie, jak są, kochani moi widzowie, dropy na Twitchu? To żeby to było w formie skrzynki, czyli na przykład dostajesz dropa, pojawia ci się skrzynka, jak te świąteczne, które kupujemy i od razu jesteście w stanie, to nie będzie mierzona w pełni, ale okej. I będziecie mogli sobie po prostu otrzymać skrzynkę i wtedy wiecie, co dostajecie. To w ogóle zaproponował to Wici, to jest super rozwiązanie. I się pytam Wargamingu, nie chcielibyście tak zrobić? Przecież to jest super opcja. Oni... Może kiedyś. No tak, tylko że może kiedyś to zbufujemy czołgi, może kiedyś to wprowadzimy dobre zastosowania, może kiedyś zrobimy matchmaking, może kiedyś zbalansujemy maszynki, czyli nerfy, buffy, może kiedyś będziemy robić mapy, czyli nie chciałbym, żeby w tym momencie, w przypadku Wargamingu, tak zwane może kiedyś było głównym motywem przewodnim działania firmy i rozwoju gry. To jest niedorzeczne i to nigdy nie powinno mieć miejsca. O, ziomeczku, ale ty jesteś kocurem. Ja nie mogę do niego tutaj grać, nie ma opcji. Okej, także już wiecie o tych rzeczach, o których sobie gadaliśmy. Wiecie, że niektóre rzeczy w Wargamingu nie działają tak, jak powinny. Wiecie, że niektóre rzeczy powinny zostać usprawnione i wiecie, że WG często zdanie graczy ma głęboko gdzieś, a czasami faktycznie postanawiają się go słuchać. To jest ciężka opcja, to jest ciężka sprawa do ogarnięcia, bo jako deweloper masz też swój jakiś tam zamysł na to, jak powinna wyglądać gra. I chcesz gdzieś tam puszować te swoje pomysły, pomimo tego, że się to na przykład ludziom nie podoba. Więc powiedzcie mi, jak wy podchodzicie do tematu. Czy według was Wargaming robi wszystko ok? Moim zdaniem nie bardzo. I moim zdaniem... Aha, on tutaj się wrócił. O kurczę pieczone. Ale mam lipę. Teraz to jest Dua Lipa. Ten GSR mi niego nie da pestki, nie? No trudno, skasztanione chyba. O. Dobra, widzowie, jest nadzieja, jest nadzieja, słuchajcie. Jest nadzieja, jest nadzieja. Robimy to? Ja bym to zrobił. Uhuhu. A ten Udes przyjechał mnie taranować XD.
Więc widzicie, że AMX CDC jest bestią. W takich sytuacjach klaczowych radzi sobie perfekcyjnie, idealnie i nic tylko nim grać, kochani moi. Opa, ale wyjęty! Już się bałem, że ta gra jest totalnie skasztaniona. Nie będzie najmniejszych szans na to, żeby zrobić cokolwiek. Ale tutaj udało się coś urwać i udało się coś wyrwać. Pomimo tego, że Squall nigdy nie powinien tutaj zginąć, on jako czołg lekki zawsze powinien się w kluczowej takiej sytuacji klaczowej trzymać krzaczków i nigdy nie powinien wyjeżdżać właśnie spoza krzaka, wiedząc, że tutaj grały dwa tedeki, które prawdopodobnie i tak sobie flankę podciągną. O, cholera jasna. Nie dałem tego. Chciałem strakiem, widzowie, nie wiem, czy widzieliście. No trudno, bywa i tak. W każdym razie AMX CDC jest raczej karą w tym momencie do grania niż takim czołgiem, który pozwala wam na łatwe i przyjemne rozgrywki. Usprawnienia są potrzebne, w samym Wargamingu przechodzą już zmiany, jednak często powtarzam, że to jest o wiele za mało, jak na lenistwo dewelopera, które powstało przez ostatnie 6 lat, czyli od patcha 1.0. Wargaming się cholernie rozleniwił nad balansem, nad wprowadzaniem nowych maszyn, to jeszcze pół biedy, wiecie, no jest tych maszyn sporo w grze, ale nad ich gdzieś tam sensownym poziomem, bo rozbieżności są duże. Weszły OP premki, to boli, to męczy na randomie. Stokowe czołgi sobie zupełnie nie radzą, gdzie jest matchmaking +1, -1, gdzie są usprawnienia do samego matchmakingu i doboru drużyn. O tym wszystkim sobie też będziemy musieli pogadać i zrobimy osobny odcinek gdzieś tam z tych wszystkich przemyśleń, które mam w głowie. Mam nadzieję, że weźmiecie w nim ze mną udział. A co do AMX CDC, to nawet te moduły jakoś super nie pomogły, nie? Elo.